Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół. Cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz, nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło szóst do wanny. Dalej! Kurki kręcić żwawo w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop, puścił z rury. <laughs> Ciepło! Miło! Nie raj, Małpa myśli, w to mi graj. Hejże! Kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele? Trochę nadto, ba, gorąco! Fraszka małpa panieciele sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze? Tam palec wsadzi. Aj! Gwałtu? Piecze? Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż, w tropy. Aż po progi, to nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzęk, uciekła że tylko palce po piekło, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.